SBC o Iago Aspasa, do tego nowy puchar, no i SBC o ikonę. Ikonę Max 87. To wszystko dzisiaj się pojawiło od godziny 19. Otworzę taką właśnie paczkę z ikoną, żeby pokazać wam, jak to wygląda, jeśli chodzi o dropy. Napiszcie też w komentarzu, kogo wytrafiliście. A ja w takim razie przechodzę do wyzwań budowania składu i zobaczmy sobie właśnie to SBC. Ulepszenie ikony Max 87, skład o ocenie 85 oraz skład o ocenie 86 tutaj trzeba wykonać. No właśnie, ale jak to SBC oceniają gracze na Futbinie? 81% tutaj głosujących, prawie 2000 głosów jest za tak w przypadku tego SBC. Dokładna kwota, którą trzeba wydać, to 138 tysięcy monet, gdybyśmy wszystkie karty tutaj kupowali z rynku transferowego, żeby 86 oraz 85 skład zrobić. I tutaj bardzo ciekawy komentarz się pojawił. Cena SBC około 200 tysięcy, chociaż tak jak widzimy, jest troszeczkę w tym momencie mniejsza. Łącznie takich kart 27, z czego 17 jest droższych niż SBC, a 10 jest tańszych niż SBC. 5 najdroższych kart to Torres, Essien, Makelele, Zambrotta i Rijkaard, a 5 najgorszych Rush, Ajan, David Trezeguet, Wright, Larsson oraz Patrick Kluivert, czyli w teorii 62% szans na lepszą kartę, 38% na gorszą. No, tutaj wydaje się, że w takim razie warto to SBC na pewno zrobić, natomiast dobrze też <laughs> napisał, że to pod warunkiem, że bierzemy pod uwagę, że każda ikona w takiej paczce ma ten sam drop rate, czyli może wypadać z taką samą częstotliwością, co oczywiście w tym wypadku prawdą nie jest. Za chwilkę otworzymy sobie tą paczkę, ale jeszcze chciałem zobaczyć tutaj oczywiście Iago Aspasa, jak wygląda, bo słyszałem, że naprawdę ciekawa karta tutaj się pojawiła. Gdzie pan Iago Aspas tam się chowa? Jest Iago Aspas, aż 3 składy na niego trzeba wymienić. 8, 5, 8, 3 i 8, 4, więc nie są to jakieś wysoko overallowe składy. Słuchajcie, jest to zawodnik, który ma Playstyle Plus do strzałów finezyjnych, ma 93 wykończenia, 90 zwinności, 90 driblingu i 90 kontroli piłki. 91 ustawienia w ataku, przyspieszenie 8,2, czyli troszeczkę gorzej, ale szybkość biegu 8,8, także tutaj w tym temacie nadrabia. Specjalista od podcinek, do tego stałe fragmenty, szybkie podania i zagrania z fałsza, także tutaj jak najbardziej też z fałsza można takim zawodnikiem strzelać. Lewa noga, 3 na 4, no około 70 parę tysięcy monet trzeba na to SBC wydać. Słuchajcie, to jest bardzo dobra opcja budżetowa z Hiszpanii na napastnika. Wydaje mi się, że naprawdę sporo osób go będzie robić, szczególnie tych, którzy nie potrzebują jakichś tam 5 gwiazdek sztuczek specjalnie do swoich składów. Tutaj jak najbardziej taki Iago Aspas będzie się wyróżniał. Ma bardzo dobry playstyle plus, więc tutaj możemy taką kartę zdecydowanie pochwalić. No dobra, no to przekonajmy się w takim razie, co z tej ikonki może wypaść. Jest szansa na Essiena, który byłby tutaj znakomitym trafem. Argentyna, SP i to będzie Veron, tak? To będzie Veron. A patrzyłem go nawet, czy chciałbym do składu takiego pana Verona 86. Ma pewne swoje deficyty związane z tempem ten zawodnik.
No jest to taki sobie trafik. Ile on w tym momencie kosztuje? Trzeba koniecznie zweryfikować. 150 tysięcy monet, już jego cena 10 tysięcy spadła. Ma playstyle plus taki jak Kevin De Bruyne, czyli do podań prostopadłych. Nie wygląda źle statystycznie, tylko ten dribbling, prawda, odstaje i jego tempo. Gdzieś tam do środka pola może potencjalnie się nadać, ale to jeszcze work rate, tak, bo tam średnia w ataku, średnia w obronie, to też na to zwracałem uwagę. Chociaż no, na jakimś takim box to box, a specjalnie myślę, że by jakoś nie odstawał od tych dobrych kart, metakart na tę pozycję. Dobra, tutaj jeśli chodzi o ten odcinek, mam nadzieję, że wam się podobało. Słuchajcie, dajcie znaka, kogo wytrafiliście w komentarzu. Napiszcie i zapraszam was po 22 na mój strumyk, gdzie będziemy kończyć Championsy, bo mam 10-0 bilans i trzeba wbić 20 do 0. Trzymajcie się, do zobaczenia.